Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał Kuchnia na wesoło Babusi Marusi. Kochani moi, naleśniczki. Десь так mi się zachciało вже od wczoraj tych naleśniczków, no ale dzisiaj nie polenilася бабуся Маруся. Bo mówimy z Wiktorkiem, co gotować, no nie wiem, nie mamy, jak to się mówi, za dobre w dupie mamy, jak каже Віктор. Nie wiemy, co już nawet my chcemy zjeść, kochani moi, co ugotować. No, siostrzyczka moja fajne życzenie wam wszystkim złożyła i mi, że nie trzeba czekać na szczęście, bo długo go można czekać. I to prawda, kochani moi. Troszkę chwilę dłuższe i taki, ale dobry, smażony. O, fajny taki. Kochani moi, ja życzę wam miłego dzionka, dlatego a jeszcze kartku z kalendarza chyba wam przeczytam. Oj, zaraz spadnie, oj, zaraz spadnie, bo ja to nie dostaję na paluchach. Na paluchach. Oj, kartka się wyrywaj. Kartku z kalendarza, żeby nie zapomnieć. Cztery filmiki, kochani, tak długo się ładują, po godzinie, więcej czasu, także pewnie, że i nie sprawdzą się i nie weszą się na, no wam, kochani, do oglądania. 4 stycznia, dzisiaj sobota już, Angeliki, Aneli, Elżbiety, Eugeniusza. Była taka niedobra Ela u mnie jedna komentarze zlipsała. Wszystkiego najlepszego wam, kochani. Lista długich weekendów w roku 2025. W 2025 roku mamy 7 długich weekendów. Trzy z nich oznaczone takim znaczkiem, śnieżynka, wymaga wzięcia jednego dodatkowego dnia urlopu. 4, 6 stycznia 3 dni, 19, 21 kwietnia 3 dni, to pewnie tam Wielkanoc będziemy mieli w tym roku w kwietniu, 1, 4 maja 4 dni i tam jeszcze wolne jedne można wziąć, 19, 22 czerwca 4 dni wolne można wziąć dodatkowe, 15, 17 sierpnia 3 dni i 8, 11 listopada 4 dni plus jeden dzień wolnego można wziąć. O tak, kochani moje. A jeszcze 25, 28 grudnia 4 dni tutaj pisze. O tak, dziękuję za uwagę, kochani moje. Całuski wam życzę, miłego, miłego dzionka. Pa, pa, kochani moi. Pa, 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 pa.